Od zera do supera. W te wakacje postanowiliśmy zabrać się za siebie, zrobić coś aktywnego. Okazuje się, że S U P jest doskonałym na to pomysłem. Ze mną wciąż Kasia i Tomek z deski do pływania kropka p l. Witajcie ponownie.
Witamy serdecznie.
Cześć.
Słuchajcie, no już wiemy, czym jest S U P, ale ja chcę zacząć swoją przygodę z deską i tak naprawdę zupełnie nie mam pojęcia, co wybrać i czy to w ogóle ma znaczenie, co ja wybiorę, skoro to jest sport dla każdego. Metr sześćdziesiąt osiem wzrostu, powiedzmy sześćdziesiąt kilogramów wagi, wiek jeszcze no, nie taki zaawansowany. To jaka decha dla mnie?
No tak, to jest rzeczywiście pytanie każdego, kto chce zacząć przygodę z supami. Jest tak, że wybór desek na rynku jest ogromny. Wybór typów desek, firm, marek, no rzeczywiście można dostać zawrotu głowy od tego, co, co możemy znaleźć, chociażby w internecie. Prawda jest taka, że wszystko zależy od tego, jak chcemy wykorzystać naszą deskę. To jest podstawowe pytanie, które należy sobie zadać. Wtórne do, to, do, do tego, co powiedziałaś, czyli do masy. Czyli czy będziemy pływać na przykład tylko raz w roku, bierzemy deskę do Chorwacji na wyjazd z dziećmi, czy też zamierzamy regularniej pływać na przykład właśnie na jakimś jeziorze pobliskim, czy planujemy spływy, ponieważ takim głównym, można powiedzieć, podziałem w takim rekreacyjnym rozumieniu supa jest podział na deski allroundowe i touringowe. Te pierwsze to są deski bardzo uniwersalne, które no, mieszczą tak naprawdę dosyć sporą, sporą liczbę desek, typów desek. Te touringowe natomiast to są deski, które są stworzone z myślą o podróżowaniu.
Czyli przemieszczam się z jednego brzegu Jeziora Pławniowickiego na drugi brzeg Jeziora Pławniowickiego. To wtedy ten drugi typ deski.
Na przykład albo planuję spływ rzeką. To też ten drugi typ deski. Niemniej zaznaczam, że allroundowa deska również y, absolutnie y, nada się do tego, żeby ją użyć podczas takiego spływu. Więc tutaj jakby bardziej zależy nam na tym, żeby nauczyć się określenia sposobu korzystania i naszej wizji korzystania. Czy będziemy korzystać sami, czy z dzieciakami, y, czy z mężem, czy z partnerem, czy z partnerką. Wszystko to ma znaczenie.
No to ja już dopowiadam, Tomku, bardzo ważna kwestia. Wybieramy deska dla mnie, w domu sześciolatek, w domu hart angielski, w domu mąż.
Na jednej desce się nie skończy.
Słuchaj, wstajemy, bo tutaj mamy trochę tych desek. Co my tu mamy w ogóle?
E, tak, no właśnie tutaj mamy e, deskę touringową, o której mówiła Kasia, czyli taka najbardziej uniwersalna deska, e, na której ty ze swoją wagą spokojnie e, z dzieciakiem popływacie i z psem pobawicie się. E, do tego Jak widać, możecie sobie coś zapakować na, na, wyż-, na dalszą podróż.
Tutaj, tak? Czyli tutaj mamy takie gumki, które pomagają nam.
Tak jest. Tutaj wkładamy takie paki, tutaj możemy, dokładnie. I tutaj możemy sobie transportować e, czy, czy, czy jakieś jedzenie, czy picie, co, co, co będziemy, co będziemy chcieli. Potem oczywiście, jeżeli jest to deska dla ciebie, masz wybór, bo kobieca, różowa, tak jak Kasia mówiła.
Albo różowa, albo niebieska, rozumiem. Czyli te dwie dechy, te dwie dechy to jest ten sam typ.
Nie, to jest deska właśnie all round, all round, czyli ta deska taka podstawowa, podstawowa do nauki. W naszym środowisku troszkę mówimy na to ponton, więc pościgać się na tym nie pościgamy, ale na pewno się będziemy świetnie i bezpiecznie bawić, a to na początku jest, uważam, najważniejsze.
Czyli taką deskę wybieram, przychodzę i co się dziać będzie dalej, to powiemy za chwilę, ale jeszcze jedna jest deska tu z tyłu.
Tak jest, ale mamy jeszcze trzecią, trzeci, trzeci typ deski. E, oczywiście my tu mamy wszystkie deski pompowane, a deski dzielą się na pompowane i sztywne. Sztywne już y, stricte rejsowe do zawodów, a my tutaj mamy jedną z najszybszych y, desek pompowanych, y, jakie, jakie są wyprodukowane na świecie i jedną z najwęższych. E, ja osobiście na tej desce startuję w zawodach, e, no i nawet czasami uda się gdzieś tam dopłynąć na, na niezłych miejscach, szczególnie właśnie w deskach pompowanych, ale to już nie jest deska, którą polecam na co dzień do nauki czy do pływania rodzinnego. Jest to już bardziej deska, w, w której jak ktoś złapie zajawkę początkowo na tych większych deskach, przesiądzie się na tą, będzie chciał się ścigać. Jest to świetna deska, już taka bardziej, bardziej do sportu.
To co, teraz idziemy nad wodę uczyć się pływać.
No ileż można gadać, wskakujemy na wodę i odpływamy.
Radio Katowice.